Pozdrawiamy wszystkich z jarmarku w Czernicy.
W zameczku.
Zastelajte stoły, to все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Dobry wieczór tobie,
Пане Господару, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Bóg Stworzyciel, nasz Zbawiciel, niech ten dzień pokoju upłynie choć raz. Bóg Stworzyciel, nasz Zbawiciel, dziś się narodzi, dziś się narodzi. Pieśnią witany, król wybrany, Pan na ziemi, Pan na ziemi. Pieśnią witany, król wybrany, Pan na ziemi.
Dzień dobry.
Allora, faremo una, una dimostrazione perché in realtà poter fare il pane è impensabile con questo freddo e con il tempo che è corto.
Razem ze Stowarzyszeniem Chudoba przyjechaliśmy dzisiaj do Czernicy, do naszy, na nasz kochany, zaprzyjaźniony zameczek, e, uczestniczyć w jarmarku świątecznym, e, poopowiadać wam trochę o historii e, wczesnośredniowiecznego słowiańskiego plemienia Golęszyców, napić się e, dobrej wody chmielowej, pokazać trochę naszego rzemiosła, opowiedzieć o kulturze naszych przodków e, i miło spędzić z wami czas. Mam nadzieję, że mieliśmy okazję e, trochę wam powiedzieć o Golęszycach, o ludziach, którzy zamieszkiwali nasze ziemię przed tysiącem lat, pokazać e, trochę tego, jak można było zrobić coś z niczego, e, uszyć sobie Muszki z wełny, jak tkano krajki, jak wyrabiano metodą skapywania świece.
Tak, dla wszystkich składam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, spokojnych, radosnych i błogosławionych świąt. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia!